Zauważasz u siebie zmarszczki? Obawiasz się, że będzie ich więcej? Sięgnij po Labotek Skin tabletki, bo zmarszczki powstają w głębszej warstwie skóry, gdzie kremy nie docierają. Tabletki Labotek Skin dostarczają od wewnątrz kwas hialuronowy, koenzym Q dziesięć, kolagen oraz retinol. Labotek pomaga zachować skórze młody wygląd. Wystarczy jedna tabletka dziennie, by skóra była mocna, gładka i sprężysta. Labotek Skin. Pokonaj zmarszczki od wewnątrz.
Czasami chcesz powiedzieć:
Jesteś wspaniała.
Dziękuję za wszystko.
Jesteś najlepsza.
Będę tęsknił.
Więcej niż dziękuję. Merci.
Dzisiaj w telewizji L cztery i inne.
Przyznaję, że nie chciałam z wami lecieć do Anglii i żałuję, że wam tego nie powiedziałam.
No i już w porządku. Klucz do...
Kupuj tanio! W Kauflandzie do końca kwietnia zamrażamy V A T. Nie podniesiemy cen ponad dziesięć tysięcy produktów o stawkę V A T. Tak, aż ponad dziesięć tysięcy produktów. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Wiosenna wyprzedaż w Media Expert. Na przykład laptop Lenovo IdeaPad Gaming trzy teraz z kodem rabatowym o wartości czterysta złotych taniej. Smart T V Hisense aż siedemdziesiąt cali teraz z kodem rabatowym o wartości siedemset złotych taniej.
Grzybicza infekcja intymna? Weź Pirolam Intima Vag. Wystarczy jedna aplikacja. Działa przez trzy dni. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.